Dzień dobry, witam serdecznie. Tradycyjnie o 10, czyli rozpoczynamy bieżącą analizę techniczną. Przechodzimy przez wybrane instrumenty, te, które Państwo sugerujecie, które ja też wybieram, plus te, które są oczywiście najbardziej popularne ze wszystkich kategorii walut, surowców, indeksów. Na początek dzisiaj waluty. Pierwszy funt brytyjski. Linia trendu wzrostowego, która funkcjonuje praktycznie od początku listopada, cały czas tutaj pozostaje z nami. Mieliśmy małe, czy też większe cofnięcie od 1,34 do 1,33 i przypomnę, 1,33 to jest najbliższe możliwe wsparcie, które daje nadzieję na to, żeby jeszcze dalej funt brytyjski zyskiwał na wartości. Przy czym no, trzeba pamiętać, że szczególnie jest to widoczne na wykresie tygodniowym 1,34 z dużym naddatkiem jakiejś półfigury. To jest dość ważna strefa oporowa, której nie udało się pokonać od wielu, wielu lat, więc może się okazać, że to zachowanie ceny, które miało miejsce w dniu wczorajszym, tak, czyli to cofnięcie o jedną figurę od 1,34 do 1,35, no kto wie, może będzie zwiastunem jakiejś zmiany sentymentu, szczególnie, że nie udało się pokonać 1,34 na fazie, no może inaczej, porównując to z eurodolarem, który systematycznie rośnie, tak, zyskuje na wartości, czyli dolar w tamtym przypadku jest wyprzedawany. Tutaj jakaś większa siła ewidentnie tutaj wyhamowuje nam w tej zielonej dużej strefie wzrosty tego instrumentu, a powinniśmy oczywiście próbować to przełamać, jeżeli mielibyśmy robić porównanie 1 do 1 do euro USD. Ci z Państwa, którzy stosują analizę taką bardziej związaną z formacjami, z układami, no to ja przypomnę, że ten układ może mieć swoje konsekwencje, a konkretnie 1,34 to jest miejsce, gdzie podaż w przeszłości wykazywała dość dużą aktywność, więc przynajmniej powrót w stronę 1,33 jest możliwy. Warto oczywiście 1,34 obserwować, bo jeżeli zostanie przełamany, no to otworzy się ścieżka, jaką podążył euro USD, którym zaraz się oczywiście zajmiemy. Ale potencjalnie ten kształt, który tutaj narysowałem, to jest formacja korony i z formacji korony są dwa warianty. Albo do najbliższego wsparcia, albo rozpoczynamy zupełnie nową przygodę, czyli kończymy te wzrosty, rozpoczynamy nowy swing, w tym przypadku spadkowy. Tak? Formacja korony z zasady jest początkową fazą tworzenia czegoś, co ogólnie nazywane jest formacją głową z ramionami. Tak? Ale tam oczywiście trzeba poczekać cierpliwie na przełamanie linii szyi. Tutaj nie. <clears throat> Obiecałem euro USD, to już go szukam. Jest.
Ja Państwa zostawiłem wczoraj w okolicach 1,2060 i jeszcze podczas naszego, właściwie zaraz po naszym webinarze do 1,2040 udało się dobrnąć, no ale już po południe to jest wyjście znowu powyżej 1,2060, czyli ten potencjał wynikający z możliwości utworzenia szczytu na 1,21, co też sygnalizowałem, że tam na tygodniówce dość dobrze by to nam pasowało do większej skali. No to tutaj po małym reteście, tak, czyli jeżeli ktoś grał pozycje krótkie, dostał szybką i krótką szansę na to, żeby wyjść z tej pozycji, a dzisiaj widzimy dalsze, dzisiaj i wczoraj dalsze wzrosty powyżej 1,21. Na wykresie tygodniowym no mamy jeszcze dzisiaj i jutro, tak? Jeżeli tygodniówka miałaby być, czy ta strefa miałaby być utrzymana, no to oczywiście musielibyśmy zaliczyć tąpnięcie, które zostawiłoby duży górny cień powyżej 1,21. To jest oczywiście możliwe, no ale w pierwszej kolejności to siła trendu ma tutaj pierwszeństwo, jeżeli chodzi o analizę, czyli nawet w tej chwili widać, że 1,21 15, 1,21, 1,20 to jest strefa wsparcia na wykresach minutowych. Jak to przełamiemy, no to oczywiście możemy się cofnąć albo rozpocząć falę tej skali, tak, czyli to będzie znowu jakaś korekta na pół figury, raczej nie więcej. Dopiero jak to spadniemy poniżej 1,21, no to wtedy będzie można myśleć o jakiejś większej przecenie, tak, no bo ja może wejdę na wykres trochę wyższy, żeby wskazać, że ta niebieska kreska zostawiła nam tutaj w postaci H4 mały cień, więc wtedy ta formacja korony, którą przed chwilą na funcie rysowałem, ona pojawiłaby się też i tutaj. Przypomnę, ona o tak powinna wyglądać mniej więcej, <clears throat> co w przypadku tego wykresu mamy lewą stronę, wyjście górą, więc jeżeli tutaj byśmy się pojawili w kolejnych dzisiaj czy jutro, no to to jest potencjalny opór. My jesteśmy daleko, więc ja rysuję to jako jeden z możliwych wariantów, bo w pierwszej kolejności, podobnie jak i wczoraj, tak, zakładaliśmy, że możemy się cofnąć dotąd i dopiero się wzrosty rozpoczną, czyli do ostatniego szczytu. Tak samo i teraz tym ostatnim szczytem jest 1,2080 mniej więcej, czyli wczorajszy high, i stąd możemy dalej patrzeć na północ. Dlatego też to przełamanie 1,2080 jest tutaj kluczowe, żeby móc zmienić tą perspektywę patrzenia i doszukiwać się no właśnie korekt trochę wyższego rzędu. Dobra, już tylko usunę sobie rysunki. A jeżeli chodzi o dalsze wzrosty, tak, no bo o tym troszeczkę wspomniałem, ale to musimy wejść już na tygodniówkę. Ja przypomnę, że w 2018 roku przełamane zostało 1,22, jak dobrze pamiętam. Tak. To jest poziom, który nie doczekał się. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj mamy ogromne tąpnięcie, jeżeli chodzi o drugi kwartał 2018 roku na euro i dopiero teraz tak naprawdę pojawia się realna szansa, żeby móc zamienić, no pod względem technicznym, tak, ten dawne wsparcie na opór.
I tak naprawdę tutaj nie daje się wyznaczyć nic innego poza tymi dwoma wartościami, tak? Czyli 1,21 plus to. Tak, czyli to jest dość duża przestrzeń, a naruszenie jest według mnie znaczne, dlatego tutaj na pewno cierpliwie trzeba czekać, jeżeli chodzi o potencjał na jakąś zmianę sentymentu. Świeca tygodniowa już ma ponad dwie figury, tym samym też no, powoli ten potencjał na dalsze wzrosty w tym tygodniu według mnie się ogranicza, no bo rzadko się spotyka świece, więc one są, tak, ale są to raczej wyjątki niż reguły. Z dwie figury to już jest taka wartość raczej w górnym zakresie możliwości wielkości świec tygodniowych. To tylko tak obserwacyjnie, tak, oczywiście. Jen japoński. Ze 104,70 cofamy się na 104,20, tak, to jest najbliższe możliwe wsparcie. Ono jest istotne na wykresach intraday, ale też i na wykresach dziennych. Czyli jeżeli tutaj zostaniemy, no to kolejna fala wzrostów ma szansę się nam tutaj pojawić. Jeżeli spadniemy poniżej 104,20, no to wtedy trzeba będzie patrzeć na 103,80, 70, a potem to już na podstawy tych dużych białych świec, które miały swój początek na początku listopada, o tak, początek na początku listopada. Mam na myśli ten układ. Ja jednak jestem zwolennikiem, że 104,20 ma dużą szansę się utrzymać. Przynajmniej tak to wynika ze struktur wykresowych, tak? Impuls, korekta, impuls, korekta, impuls, korekta, więc wracamy co najwyżej do początku ważnej strefy wsparciowej, ale nie zmieniło się nic strukturalnie. Dopiero spadki poniżej 104,20 właśnie zmienią nam charakterystykę i wtedy o, tutaj mamy idealny przykład, jak to analizować. To może wykorzystam, czyli przełamanie, podejście i wtedy patrzymy na południe. Także tak długo jak tutaj jesteśmy, to ten wariant według mnie ma pierwszeństwo. Coś za dużo mi się tutaj otwiera notorycznie. Tutaj pan Tomasz usdpln, już sprawdzam. Czy coś się pozmieniało od wczoraj? Jest usdpln, ja go przesunę obok euro-PLN, bo staram się trzymać porządek. Wtedy łatwiej mi to analizować. Dobra, tendencja spadkowa 3,74, 3,75 przełamane. No, nie udało się wyjść powyżej 3,80, więc kierunek przeceny wydaje się być właściwy. No i najbliższe wsparcie 3,65, 3,66, tak, czyli czerwona dolna kreska. Ja sobie to zoomuję, żeby zobaczyć jeszcze, jak to było w przeszłości.
Czyli dolar amerykański w stosunku do złotówki jest w fazie wyprzedaży. Polska złotówka zalicza lepszy okres. Tak, 3,65 to jest wsparcie też tygodniowe. Więc jak je przełamiemy, a ogólnie na razie jest taka tendencja, żeby patrzeć na południe, to 3,53 mniej więcej. A to jest efekt o tej strefy. Tutaj mamy dołki, ale z drugiej strony mamy też szczyty, czyli to miejsce na pewno jest istotne z perspektywy takiego podejścia typowo price action, które daje nam podstawę do zakładania. Ale na razie obserwowałbym to 3,66 czerwoną kreskę, bo w tym tygodniu możemy wyhamować w tych okolicach, tak? Czyli ja tutaj położę jeszcze jeden pomarańcz. I jeżeli to będzie, no to mamy szansę, żeby zdyskontować całe te spadki z dnia, już chwilę przesunę, z dnia wczorajszego, tak? Czyli podejście pod 3,75 jako ruch korekcyjny. Ja to narysuję, zresztą macie Państwo tutaj to z boku, tak? Czyli przełamanie, podejście i dalsza kontynuacja. Przełamanie, podejście i potencjalnie dalsza kontynuacja. Chyba że tygodniowe wsparcie rozpocznie nam coś nowego, tak jak tutaj było, ale o tym dowiemy się, jak wyjdziemy powyżej 3,75. Tak, czyli pozytywnym sygnałem dla dolara w tym ujęciu byłoby zrobienie czegoś takiego. Tak? I znowu mielibyśmy formację po raz kolejny korony, przywołuję ją, bo jednak jest to schemat, kształt, który pojawia się dość, może się pojawić dość często, tego nie ma. Moja wyobraźnia stara się wyprzedzać rzeczywistość po to, żeby być przygotowanym potencjalnie i wiedzieć, co może nas czekać. Ale na razie wygląda to oczywiście spadkowo. Tu nie ma co ukrywać. 3,90 zostało na pewno samo sobie zostawione, więc może się okazać, że tutaj też wylądujemy gdzieś w dalszej przyszłości. No ale to 3,66 wymagałoby, żeby się nam to ustabilizowało jako wsparcie. To pewnie już chyba przyszły tydzień, ale zobaczymy, bo jeszcze 2 dni tego tygodnia w końcu mamy, tak? Czyli dzisiaj, jutro. Skoro to od razu euro-PLN. Na euro-PLN od 3,44, tak, wczorajsze odbicie i prawie 4,50 zahaczone. Ja nie jestem pewien, czy ja nie powinienem trochę tego obniżyć na 4,49, no ale równa liczba ma też swoją własną magię. W analizie technicznej też to znajduje uzasadnienie, więc ja bym to oczywiście zaokrąglił. Zresztą ja zasady stosuję tutaj strefy, więc no znowu weszliśmy w obszar tego ruchu konsolidacyjnego, no ale przypomnę też, że na euro mamy ogólnie, jeżeli chodzi o euro PLN oczywiście, tak, czyli tą tendencję niższych szczytów, niższych dołków. Wyjście powyżej 4,50 mogłoby tutaj coś zmienić i wtedy 4,58, 4,59 te szczyty by nam tutaj grały pierwsze skrzypce. Ale na razie to 4,50 jest kluczowe z perspektywy kontynuacji wyprzedaży.
No i zobaczymy też, jak euro USD, tak? No bo jeżeli euro USD rzeczywiście zacznie nam tworzyć szczyt wcześniej czy później, no to też może na euro PLN się przełożyć, czyli po prostu euro będzie deprecjonowane nie tylko do dolara, ale też i do polskiej złotówki. Na razie jeszcze tego w większej fali nie widać, tak? 4,50 to na pewno gra kluczowe skrzypce. Dobra. Tu mamy, to zrobiłem, to zrobiłem. Kanadyjczyka dawno żeśmy nie oglądali. Już tylko zrobię trochę porządku. 1,30 to jest poziom, który ostatnio był ważny jako wsparcie, potem zamienił się w opór i to jest charakterystyczne zachowanie. W tej chwili minima są testowane i zobaczymy, czy dolar się na nich utrzyma. No formalnie jesteśmy poniżej 1,2920. To są ostatnie 2-3 świece 4-godzinne. Jak uda się wyjść powyżej tej dolnej pomarańczowej strefy, to rzeczywiście fajnie by to wyglądało, żebyśmy mogli wrócić w stronę 1,30. Tak na H4, a na D1 już sprawdzam, czy są to jakieś szczególne, istotne poziomy. No to 1,30 wygląda fajnie jako potencjalne duże wsparcie. Szukam odnośników, no bo spadki poniżej 1,30 to na tygodniówce, no na następny przystanek dwie figury niżej, 1,28. Czyli teoretycznie otworzyła się droga na trochę większą przecenę dolara amerykańskiego w stosunku do Kanadyjczyka, czyli tutaj mielibyśmy jeszcze, no, cała przestrzeń to jest prawie dwie figury, czyli jeszcze no, jest trochę więcej jak figurę do 1,28. Ja usunę tą strzałkę, już chwilkę przybliżymy to. Trochę tutaj za dużo jest tych rzeczy. O, usunąłem nie to, co chciałem, ale dobrze, damy sobie radę. Chciałem usunąć strzałkę, żebyśmy zobaczyli bieżący kształt świecy, a jednocześnie chciałbym na 1,30 pozostawić tą kreskę, bo jako wsparcie rzeczywiście to się fajnie nam nadaje, ta przestrzeń. Czyli teoretycznie dolar tutaj może być dalej wyprzedawany. Zmiana dopiero wtedy, jak wyjdzie powyżej 1,30. Dobra, idziemy w świat indeksów i surowców. Indeksy jako pierwsze, surowce na koniec dzisiaj. Chwilę przełączy mi się profil.
Zmienność nadal mizerna, <clears throat> czyli świece w jakiś sposób nie tworzą nam jakichś tutaj nowych, większych struktur. 3600 to jest oczywiście poziom, który nas w tej chwili ogranicza i mamy tutaj no, kumulację, można było powiedzieć, bo to już jest trzecie podejście pod atak na ten szczyt. Jedno, drugie, w tej chwili trzecie. Oczywiście tendencja jest wzrostowa, więc tutaj nie ma co doszukiwać się jak na razie wariantu na podaż. No jedyne co, no to oczywiście trzy szczyty, no to potencjalnie formacja wyhamowywująca, no ale dopóki jesteśmy powyżej 3630, czyli tego zielonego wsparcia, to ja chyba tutaj nie mam prawa za bardzo nic złego powiedzieć, a nawet chyba ciekawiej by wyglądało to podażowo, gdybyśmy spadli dopiero poniżej 3580, bo trendowo tak by to dawało szansę, tak? No bo korekty wbrew pozorom są tutaj dość długie, mam na myśli o ten fragment wykresu. Więc ja bym poczekał do przełamania tej pierwszej żółtej 3580, jeżeli chodzi o jakąś przecenę, bo na wykresach tutaj, czy godzinowych, czy dziennych, no to widać, że to ma szansę cały czas piąć się do góry, jeżeli chodzi o S&P oczywiście. Nasdaq. No, zatrzymanie blisko szczytu, czyli sytuacja bardzo podobna, czyli żółte prostokąty informują, że geometrycznie, jak i trendowo w sensie też przy narysowaniu linii trendu trzeba patrzeć na północ. To jedyne ostrzeżenie to powtórzę, brak tego szczytu nowego i wyhamowanie na 12 400, więc to może nam rozbudować co najwyżej ruch korekcyjny. No i ja na razie też tutaj nie mam podstaw do tego, żeby patrzeć jakoś głęboko na spadki, aczkolwiek ceny niżej mamy zostawione, tak? 12 tysięcy, 11 500 to są te elementy, które będziemy wykorzystywać, jeżeli no, zabraknie jakiejś dynamiki, jeżeli chodzi o wybicie powyżej 12 400, 12 500, tak? No bo to są te poziomy, w których w tej chwili tutaj oscylujemy. Pan Tomasz, polską giełdę. No, jest próba wyjścia powyżej 1875-1900. Ja powtórzę, ja tworzę z tego zawsze strefę, bo bazuję, tylko muszę to narysować, nie tylko na tych szczytach, ale także i na tym. Więc dlatego to jest dla mnie przestrzeń oporowa. No, próba dość dynamicznego wyjścia górą, no ale zobaczymy, czy z sukcesem, bo jak na razie to zatrzymaliśmy się wewnątrz tej strefy, tak? Gdybyśmy skończyli gdzieś w okolicach 1950, nie dyskutowałbym i stwierdził jasno, tak, to już jest raczej przełamanie.
Szczególnie jeżeli to byłoby zrobione na wykresie dziennym. Wtedy to można byłoby założyć o taki scenariusz, tak, czyli ruch w stronę 2100. No ale w tej chwili, jeżeli dzień dzisiejszy będzie koloru czarnego, no to będziemy mieli formację, potencjalnie formację objęcia bessy, tak, jeżeli świeca będzie podobnej wielkości jak i w dniu wczorajszym. A jak na razie ja nie mam podstaw do stwierdzenia, że uda się przełamać tą strefę, bo historycznie rzecz ujmując od marca 2020 każde podejście tutaj kończy się spadkami przynajmniej w stronę 1730, 1724, tak, no bo to jest ta sekwencja dołków, która tutaj nam powstaje historycznie. Warto byłoby też przypomnieć, że tutaj mamy jedną poziom 1650, który został no, jako opór był idealny, więc jeżeli ktoś grał tutaj pozycje krótkie, no to wcześniej czy później no, zasady tego typu strefy działają jako magnes i one potrafią przyciągać cenę. Więc jeżeli nie uda się pokonać 1900, 1875, 1900 tej strefy, to może się okazać, że właśnie wylądujemy w stronę 1650. No ale to jest dalsza przyszłość, tak? Na razie na wykresach godzinnych cena rośnie, więc warto obserwować, czy uda się na godzinówkach pokonać tą strefę. No i jednym z pierwszych sygnałów, to ja już go rysowałem, tak? 1840, bo on tutaj, chciałem powiedzieć, że działał cuda, ale nie, no cudów tutaj nie ma. To jest w miarę prosta analiza wynikająca z zachowania ceny. Ja to może jeszcze powiększę, żebyśmy tą analizę mogli zobaczyć takim. Tak, no bo to był ostatni, no, ja muszę usunąć ten czerwony, bo bez niego uda się. Już chwilkę, bo haha, nie udaje się. Pytanie czemu? O, teraz się uda. Tak, to były ostatnie dołki. Była szansa na rozpoczęcie struktury spadkowej. Potem wyjście górą, 1840 z oporu zamienia się w wsparcie i wyjście górą, więc ta okazja po stronie podaży tutaj została zmarnowana, ale kupujący dali szansę na to, żeby dołączyć się do wzrostu. No i teraz, jeżeli pojawi się to jeszcze raz, to już teraz można będzie bazować na 1875, czyli o tych szczytach w podobnej skali, bo to już będzie właśnie taki początek jakiś, albo rozbudowania korekty. Na razie ja bym szedł tą stronę, że to będzie rozbudowanie korekty. Jak spadniemy poniżej ostatnich dołków, czyli już raczej bym patrzył w stronę 1820, to będzie można myśleć o jakiejś większej alternatywie, jeżeli chodzi o spadki. Dobra, DAX-a jeszcze nie zrobiliśmy. DAX porusza się od bandy do bandy, czyli pomiędzy 13 400, 13 200 i tak mniej więcej rozkładają się też strefy Bollingera, o tym wczoraj wspominałem, że górna strefa i sam fakt, że poruszamy się poziomo, sugeruje, że mamy małą zmienność. No zobaczymy, jak dzisiaj 13 200 sobie poradzi, bo mam wrażenie, że przynajmniej w tej chwili dynamika się pojawia jakaś troszeczkę większa. No, bazuje na kształcie bieżącej świecy, bo ona trochę odstaje od tego, co było w dniu wczorajszym i w nocy. Więc może się okazać, że jakaś próba zejścia, przetestowania 13 200 się nam tutaj pojawi i to jest oczywiście potencjalnie zakończenie ruchu korekcyjnego, tak? Czyli że to należy traktować jako ruch korekcyjny. Przełamanie dopiero 13 200 to byłaby zmiana ról, no i bardzo silnie to wygląda, tak? Tutaj mieliśmy całą serię spadków, więc jeżeli przełamiemy 13 200, to jak dla mnie to jest zaproszenie do tego, żeby spróbować zejść trochę głębiej, jeżeli chodzi o ten instrument. Także 13 200 na dzień dzisiejszy na pewno jest kluczowy. No dobra, to mamy. Pan Roman kawę tutaj nam dorzuca do grupy surowcowej. Nie, mleka nie mamy, panie Romanie, aczkolwiek zakładam, że kontrakty na mleko na pewno są na rynku amerykańskim, także. Dobrze, skoro ma być kawa jako pierwsza, proszę bardzo. O, koper. Już chwilkę, bo jest na samym końcu. Wykres dzienny. Ja się upewnię jeszcze, że mówimy o bieżących cenach. Tak. No na razie się tutaj nic nie zmieniło od wczoraj, więc mógłbym powtórzyć albo skopiować, co wczoraj powiedziałem na temat tego instrumentu, czyli 124 centy to jest górne ograniczenie, 112 to jest dolne. Ja jestem zwolennikiem, że do 112 z miłą chęcią chciałbym zobaczyć ten instrument i stąd nadal będę patrzył na północ, czyli możliwość 130, przełamania 124. Jeżeli posiadacze długich pozycji mają rzeczywiście dość dużą siłę sprawczą, no na razie nie wykazali się tutaj, jak widać, dość dużą siłą, ale wcześniej jak najbardziej tak, no to może być i taki scenariusz, tak, czyli w obu przypadkach 124 jest kluczowe. Jednym słowem, dopóki nie dojdziemy tu albo tu, to dla mnie to jest przestrzeń, w której ja obserwuję wykres i nie robię nic. Oczywiście są na wykresach godzinowych, jak widać, dodatkowe punkty wsparcia czy oporu i mniej więcej to się pokrywa z wczorajszym dołkiem, ale no ja raczej staram się sugerować, czy też wskazywać te kluczowe elementy wynikające właśnie z wykresów dziennych, a nie intradayowych. Intraday jako wypełnienie struktury i ewentualnie dołączenie się do danych ruchów rynkowych, więc w tej chwili pozostaje nam chyba obserwacja.
Pan Dariusz, pszenica. Miedź też możemy zrobić tak, ale pszenicę wywołałem jako pierwszą, więc zrobię ją, żeby nie zapomnieć. Już chwilę. Ja pszenicę analizowałem już jakiś czas temu, też pisząc. Tam oczywiście bariera 6 dolarów, 600 centów jest kluczowa, to trzeba zobaczyć na wykresie tygodniowym, tak? Bo to jest czerwona linia, jedna z czerwonych linii, ta niższa to jest 600 centów. No i dość rzadko udaje się w ostatnich latach, no można powiedzieć w ostatnich 6 latach czy 5, wyjść powyżej tej bariery. Uwzględniając jeszcze zachowanie ceny na wykresie dziennym, kiedy, no, co by nie powiedzieć, zmarnowała została według mnie okazja na kontynuację wzrostów, no bo proszę zwrócić uwagę, wyjście górą i stąd mogliśmy rzeczywiście patrzeć na północ. Tylko pojawił tu się mały problem. Problem polega na tym, że mamy coraz niższe dołki, a szczyty bynajmniej do góry nie chcą iść, co oznacza, że poziom 600-608 spokojnie jako opór by się nam tutaj nadał. Zielone prostokąty, czyli 530, 520 to są poziomy wskazujące czy sugerujące, że równości wynikające z dotychczasowych fal spadkowych mogą mieć miejsce, czyli to jest przestrzeń potencjalnego wsparcia geometrycznego. No, ja bym sięgnął nawet troszeczkę głębiej, bo jeżeli 600 dolarów historycznie nie udało się przełamać, no to zwykle lądowaliśmy gdzieś bliżej 400. No, ale no, ta droga jest dość długa, tak? I wyboista, co widać po całej sekwencji punktów odniesienia, które mamy na wykresie dziennym. Na wykresie tygodniowym jeszcze na pewno te szczyty możemy wyłuskać i zwracam uwagę, że w tej chwili jesteśmy poniżej 590, więc jest to potencjalnie zaproszenie właśnie, żeby ruszyć na północ. Czyli inaczej rzecz ujmując, jeżeli nie uda się wyjść powyżej tej bariery, no to nawet nie ma co patrzeć na północ, tylko to z tego powinno się rozbudować nam ta struktura spadkowa. Pan Tomasz pyta, gdzie można moje analizy przeczytać. A proszę bardzo. To nie jest jakaś tajemnica. Zakładam, że część z Państwa zna nasz serwis mNewsowy. Tak? I na przykład, proszę bardzo, dzisiaj o eurodolarze pisałem. Z imienia i nazwiska nawet jestem podpisany, więc tego typu rzeczy są na naszym mNewsie. Jeżeli ktoś nie wie, jak dobrnąć do mNewsa, bo takie rzeczy oczywiście też, moment, tylko usunę rysunki, to najlepiej przez naszą główną stronę i o tutaj jest odnośnik. W prawym górnym rogu mNews klikamy i można spokojnie wejść sobie na nasz portal informacyjny. Tam tłumaczymy analizy z banków zagranicznych, ale też piszemy swoje. Swoje mam na myśli ja, Rafał, jeszcze kilku kolegów, którzy staramy się uzupełniać treści dla tego serwisu.
Dobra, co miałem zrobić, bo tracę wątek. Miedź, tak. Miedź ja obserwuję w skali tygodniowej w tej chwili, bo przełamane mamy 7200, a 7600 nadaje nam się potencjalnie jako wyhamowanie, czyli zrobienie korekty, która mogłaby nas prowadzić w stronę 7200. To można obserwować oczywiście w skalach dziennych. Ja schodzę coraz niżej, bo mam wrażenie, że coś tutaj się kroi. W sensie takim, że mamy tak, wyjście górą, nieudane cofnięcie i wokół oporu tworzy nam się układ, który już dzisiaj rysowałem, tak, czyli formacja korony stąd, przynajmniej do najbliższego wsparcia to jest potencjalny, minimalny potencjał z tego układu. Po przełamaniu możemy patrzeć w stronę 7200. Jeżeli zatrzymamy się na ostatnich dołkach, to oczywiście jest to zaproszenie do dalszej kontynuacji, ponieważ dołki, szczyty będą coraz wyżej. Ale wyhamowanie w tym miejscu, czyli na szczycie 7640, 7650, według mnie przypadkowe nie jest, a jest związane z tym, że tutaj podaż już pokazała, co potrafi, tak? Czyli jeżeli ktoś buduje pozycję dużą, no to zasady wrzuca coś w rynek, obserwuje, co się dzieje, tak? Jeżeli rynek schodzi w obszar jego zysku, no to jest logiczne, że tutaj powinniśmy zacząć bronić swojej pozycji, czyli znowu do sprzedać, tak? Czyli tak to powinno wyglądać z perspektywy takiego zwykłego prawa spekulacji. Ja jeszcze jedną rzecz. Ogólnie miedź naprawdę zyskała bardzo dużo, według mnie za dużo, no bo od 4500 do 7600 idziemy jednym ciągiem. No może nie jest to jakoś super agresywny wzrost, ale na pewno nie było jakiejś większej korekty, więc warto byłoby sobie coś takiego zafundować, ale powtórzę, no najbliżej co ja w tej chwili jestem w stanie wskazać to 7200 jako potencjalny punkt, ale wygląda to całkiem, całkiem ciekawie. Patrzę jeszcze na listę Państwa sugestii czy próśb. No dobra, chyba wyczerpałem. Jutro pewnie wejdziemy w świat ropopochodnych, nadgazy i obie ropy. Już dzisiaj tego nie zdążymy. No i metali szlachetnych, czyli złoto, srebro też sobie jutro o tym trochę więcej powiemy. Na dzień dzisiejszy ja kończę. Serdecznie dziękuję Państwu za uczestnictwo. Zapraszam jutro. Wideo oczywiście tradycyjnie nagrywa się, więc do Państwa dyspozycji będzie za jakąś niecałą godzinę. Dokładnie w tym samym miejscu, czyli też na naszym serwisie mNews. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.